W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, przytul do Twego czułego serca naszych braci kapłanów.
Błogosławione niech będzie niepokalane poczęcie, uwielbiamy Ojcze Cię. Ty cuda czynisz w niej.
Oby udało mi się odnaleźć Ciebie, Matko Pana. Obyś zmiłowała się nade mną, Najświętsza. Obyś w mym zagubieniu mnie osłoniła nieskalana. Obyś w mej trwodze mnie przyjęła. Obyś w mym zawstydzeniu pozwoliła mi zbliżyć się do Ciebie. Obyś, gdy stracę całą nadzieję, za mną orędowała. Obyś z wygnania pozwoliła powrócić mi do domu. Obyś ze względu na mnie okazała współczucie.
Błogosławione niech będzie niepokalane poczęcie, uwielbiamy Ojcze Cię. Ty cuda czynisz w niej.
Obyś w moim wzburzeniu mnie uspokoiła. Obyś z mego zbłąkania pozwoliła mi powrócić. Obyś mój niepokój przemieniła w pokój. Obyś dla mej obrony wstąpiła w bój. Obyś głos mych szlochów wyciszyła, najczulsza. Obyś, gdy jestem powalony, moc mi dała, lekarstwo życia. Obyś w moim upadku na mnie spojrzała łaski pełna. Obyś z miłosierdziem wyszła mi na spotkanie.
Błogosławione niech będzie niepokalane poczęcie, uwielbiamy Ojcze Cię. Ty cuda czynisz w niej.
Ty, którą błogosławią wargi nieskalane ust błogosławionych, oby jedna kropla Twego dziewiczego mleka spadła jak deszcz na moją duszę, dając mi życie i moc. Błogosławione niech będzie niepokalane poczęcie, uwielbiamy Ojcze Cię. Ty cuda czynisz w niej.
Maryjo, Matko Jezusa Chrystusa i Matko Kapłanów, przyjmij ten tytuł, którym Cię obdarzamy, by oddać cześć Twemu macierzyństwu i wraz z Tobą kontemplować kapłaństwo Twego Syna i Twoich synów. Święta Boża Rodzicielko, Matko Chrystusa, kapłanowi Mesjaszowi dałaś ludzkie ciało, by zostało namaszczone Duchem Świętym dla zbawienia ubogich i skruszonych w sercu. Zachowaj kapłanów, Matko Zbawiciela. Matko wiary, Ty przyniosłaś do świątyni Syna Człowieczego wypełnienie obietnic danych Ojcom. Oddawaj Ojcu dla Jego chwały kapłanów Twego Syna, Arko Przymierza. Matko Kościoła, razem z uczniami w wieczerniku modliłaś się do Ducha Świętego za nowy lud i jego pasterzy. Uproś dla stanu kapłańskiego pełnię darów, Królowo Apostołów.
Matko Jezusa Chrystusa, byłaś z Nim u początków Jego życia i Jego misji. Szukałaś Go wśród tłumów, gdy nauczał. Stałaś przy Nim, gdy został wywyższony ponad ziemię. Wyniszczony przez jedyną i wieczną ofiarę, a towarzyszył Ci Jan jako Twój syn. Przygarnij powołanych, osłaniaj od początku ich wzrastanie. Wspomagaj w życiu i w posłudze Twoich synów, Matko kapłanów. Amen. Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze, z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami.
Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami.
Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy, pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pani pozdrowiona bądź, pod sercem niosąca zbawienie. Ciebie Pan wybrał przed stworzeniem na matkę, Ty przyjęłaś Go. Totus tuus, Maryjo, cały Twój. W najczystszym sercu Twoim trwam i dla Ciebie pragnę zdobyć świat. Totus tuus, Maryjo, cały Twój, cały Twój. W opiece miej do kresu dni, bym bez reszty siebie oddał Ci. W Tobie cała pełnia łask, wśród niewiast Tyś błogosławiona. Tarczą nam będzie Twa obrona, do Syna Twego prowadź nas. Totus Totus tuus, Maryjo, cały Twój. W najczystszym sercu Twoim trwam i dla Ciebie pragnę zdobyć świat. Totus tuus, Maryjo, cały Twój, cały Twój. W opiece miej do kresu dni, bym bez reszty siebie oddał Ci. Wielki znak na niebie lśni, opromieniony słońca blaskiem, Twoją skroń wieńczy gwiazd 12, a księżyc u stóp Twoich drży. Totus tuus, Maryjo, cały Twój. W najczystszym sercu Twoim trwam i dla Ciebie pragnę zdobyć świat. Totus tuus, Maryjo, cały Twój. W opiece miej do kresu dni, bym bez reszty siebie oddał Ci. Uproś cud przemiany serc, przeczysta Panienko Maryjo, Tobie chcę, prześliczna Lilijo, wyśpiewać najpiękniejszą pieśń. Totus tuus, Maryjo, cały Twój. W najczystszym sercu Twoim trwam i dla Ciebie pragnę zdobyć świat. Totus tuus, Maryjo, cały Twój, cały Twój, cały W opiece miej do kresu dni, bym bez reszty siebie oddał Ci.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.